Witam Ciebie, kochany katoliku, w kolejnym odcinku. Bob budowniczy. Pewnie zaskoczył Ciebie ten tytuł. Co to może oznaczać? Znacie zapewne te filmiki o Bobie budowniczym, który jest zawsze i wszędzie chętny do pomocy innym. I czyni to z wielką radością. Ta jego postawa powoduje wielką radość u dzieci oglądających te filmiki, a nawet u dorosłych, wywołując uśmiech na twarzy. Jak pojawia się jakikolwiek problem i nikt nie może sobie z nim poradzić, wystarczy poprosić Boba budowniczego, a on zaradzi wszystkiemu. Gdy oglądamy te bajeczki dla dzieci, myślimy sobie, jakie to cudowne. Bob budowniczy rozwiązaniem na wszystko. Żeby tak było w życiu. I refleksja. Jest czy nie ma? Zatrzymałeś się na filmikach? Czy spróbowałeś? No czego? <clears throat> Dlaczego nie próbujesz iść głębiej? A może ten, kto przygotowuje scenariusze tych filmików, czerpał i czerpie natchnienie z życia? Bajka? Pomyślicie sobie? To nie jest możliwe. A jednak. Czy ja i ty, zwykli katolicy, nie, nie doświadczamy tego w swoim życiu, mając swojego Boga Ojca, Tatusia, który ma moc wszystko naprawić? Tak, aby radość wypełniała mnie i ciebie. Aby znajdując się w sytuacjach trudnych, nieraz ekstremalnych, odnajdywać rozwiązanie, ale nie w swoim umyśle, bo my ludzie mamy swoje ograniczenia. Choć niektórzy uważają, że wszystko zawdzięczają swoim zdolnościom, swojemu sprytowi. Bogactwa, nieruchomości, stanowiska. Jakby mieli poczucie, że są bogami. A Bóg mówi, jeszcze dziś zażądają twojej duszy. I co? Nic nie możesz. A przecież uważałeś siebie za mocarza w każdym obszarze życia. A może spróbujesz, jak w tej bajce o Bobie budowniczym, poszukać pomocy? Gdzie i u kogo? Jeden jest wszechmogący, wszechwiedzący, wszechogarniający. Bóg.
I poprosić swojego Ojca o pomoc. W każdej sytuacji, w potrzebie. Nie narzucając Bogu swojego widzimisia, tak jakby choćby, tak jak choćby biorąc przykład z tej bajki. Nikt nie narzuca Bobowi, co i jak ma czynić. Bóg po prostu wie i czyni, co jest najlepsze człowiekowi, choć nieraz kompletnie nie rozumiemy pedagogiki Boga. Nie rozumiemy, bo jak będąc Jego dziełem możemy być mądrzejsi od Niego? Powiesz, tworzę nową bajkę. Otóż nie. Zobacz, wstajesz rano, zdrowe nogi i ręce, bez łachy. Głowa na swoim miejscu, bez łachy. Mam samochód, bez łachy. Jadę do pracy, bez łachy. Kupuję co potrzebuję, bez łachy. Mam mieszkanie, dom, bez łachy. Wyposażony super, bez łachy. Jestem zdrowy? Bez łachy. I tak w nieskończoność. Kłamstwo, kłamstwo, kłamstwo. Wszystko, co masz, jest łaską, jest darem Boga Ojca. Jedynego. I myśl sobie, co chcesz, ale to prawda. Jedyna. I to, że Bóg nieustannie czuwając nad tobą, mimo że nie zawsze prosisz, cegiełka po cegiełce przebudowuje twoje i moje życie. Tak. Nie buduje, a przebudowuje. Bo ja i ty już sobie zbudowaliśmy życie po swojemu. Na swoich planach, mrzonkach, wyobrażeniach. A nasz Bóg przebudowuje. Teraz, mnie i ciebie nieustannie. Abyśmy byli godni Jego imienia. Abyśmy mogli wejść do Królestwa Niebieskiego <clears throat> na końcu swojego żywota ziemskiego. I spotkali się z Nim. Mój Bóg jest najlepszym budowniczym mojego życia. Amen.